Na tym pęknięciu. Godzinka, no i woda już jak napływu. No. Czyściutka. Tu najwięcej idzie spod, spod tego placu tu. No. <laughs> A mówił, że nie ma wody. <laughs> Jak nie ma, jak jest, o, leje się bez... No. <laughs> Co dziś? Tu stać. No, tak zabezpieczyli co? Spod kręgu. Tam nie widzę, tu jest dobrze. No, tu są braki. To trzeba rozkuć, ty, bo to tu odpadnie. W ogóle dziurawe całe wszystko. O, jakieś podkładki, te płyta win, winylowa. <laughs> A tu chłopie, chodź co jest.
Uszczelniali studnie.
Aha, uszczelnianie studnie. Nie ma jakiej flaski tu schowanej. <laughs> No, wszędzie dziury. Potela musimy to odkuć. To tu wyjdzie. Bo wiesz czemu? Dlatego, że forma, no wiesz jako tu jest, no. No i woda, woda już tu tak nachodzi. No. Chłopie, jeden, jeden ciurecek został i z tyłu tu za mną też coś idzie. Mm, ale tu ładnie za, na, nachodzi. No tam też.
Tu gdzie jest?
Motyka się kończy, to też na chodzi.
Hej. Winyl do, do tego, do wiadra.
Gra.
<laughs> He. No i... Ty, tam by się schował. <laughs> Je, ty, tam nie ma... Patrz, sześćdziesiąt motyka. I cało wchodzi.
Nawet sześćset zajęć.
Tu też mu gdzieś i woda wypływa. O. E, będzie. Tu jak obniży ten meter, czy, czy ile tam, to to chłopie. No idzie, fajnie. Dobra. Działamy. No, z góry, z góry tam też nachodzi. No, za chwilę się pompę wrzuci i będziemy siorbać. Żwirek.